Kiedy patrzymy i rozważamy dzieje odkupienia, dzieje zbawienia, historię i dzieje obecności Boga w życiu człowieka, to zauważamy jedną arcyważną i istotną prawidłowość, że tam, gdzie Jezus, tam też i Jego matka Maryja. I tam, gdzie Maryja, tam Jezus, Syn Boży. Zauważamy tę swoistego rodzaju nierozłączność matki i syna. Syn razem z matką, matka razem z synem. I kiedy słuchamy dzisiejszej Ewangelii, to możemy powiedzieć, że Maryja była, jest i będzie zawsze razem ze swoim Synem, Jezusem Chrystusem. Od początku Jego ziemskiej drogi aż do wywyższenia na krzyżu była blisko swojego Syna. I tam na górze Kalwarii, na Golgocie, ten Syn, Jezus Chrystus, tę swoją matkę, Maryję, daje nam za matkę. W tych słowach skierowanych do Jana powierza nas Maryi, a nam powierza swoją matkę. Tworzy się relacja między nami a Maryją na wzór relacji, jaka istnieje między nią a jej Synem Jezusem Chrystusem. Relacja matki i syna. I nasz naród, przyjmując chrześcijaństwo, przyjmując Jezusa Chrystusa, przyjmując chrzest, również przyjął razem z Jezusem Jego matkę, Maryję. Bo tam, gdzie Jezus, tam i Jego matka.
I można powiedzieć, że i Jezus, i Maryja, tak jak w tym ziemskim swoim życiu wypełniali każdy na swój sposób wolę Bożą, tak i również i Maryja, i Jezus odgrywają w naszym narodzie istotne role. Jezus jest naszym Panem i Królem, jest naszym Zbawicielem, jest naszym Odkupicielem. A Jego matka, matka Króla, jest współodkupicielką, jest tą, która, można powiedzieć, towarzyszy Synowi w Jego dziele. Ale zauważmy, że Maryja w naszym narodzie odgrywa szczególną rolę. Tak jak każda matka za to, za co jest odpowiedzialna, bierze na siebie ciężar odpowiedzialności. I zauważmy, że jak każda matka patrzy zupełnie inaczej na otaczający świat, niż patrzy mężczyzna, niż patrzy syn, bo serce kobiety, serce matki jest zupełnie inne. Jest inaczej współczujące, inaczej odczuwające. Oczy matki, oczy kobiety zawsze inaczej patrzą na świat niż oczy mężczyzny. Wiemy to chociażby z tego, co wydarzyło się w Kanie Galilejskiej, kiedy wszyscy dobrze się bawili, byli na tym weselu, ale tylko matka zauważyła brak. Maryja. Właśnie kobieta widzi więcej, widzi inaczej. Widzi potrzeby, braki, bo patrzy inaczej, bo jest matką i kobietą. Odczuwa inaczej niż mężczyzna. I dlatego, kiedy przyjęliśmy wraz z Jezusem, naszym Panem, Bogiem, Odkupicielem i Zbawicielem, Jego matkę, to staliśmy się jej dziećmi. I ona właśnie w ten sposób na nas patrzy.
Ten sposób szczególny. I tego szczególnego patrzenia, spojrzenia doświadczaliśmy jako naród przez wieki. I doświadczamy do dzisiaj. I nie tylko jako naród, ale każdy z nas osobiście mógłby przytoczyć wiele sytuacji z życia, w których odczuł tę szczególną obecność Maryi, to szczególne jej spojrzenie, to szczególne jej współczucie. Odczuł tę jej wyjątkową obecność. I tak było, tak jak powiedziałem, w historii również naszego narodu. Wiele razy dawała Maryja nam dowody tego, że wstawia się za tym narodem, jest z tym narodem, że broni tego narodu. I kiedy patrzymy dzisiaj na Maryję, jako na naszą matkę, na naszą królową, której Jan Kazimierz w 1656 roku powierzył cały nasz naród, całe królestwo w dowód wdzięczności za opiekę, za obronę. Chcemy na nią spojrzeć jak na matkę, spojrzeć w jej oczy, poczuć bicie jej serca i uczyć się tego jej spojrzenia na otaczający nas świat. Zacząć patrzeć oczami matki na siebie, na swoich najbliższych, na współobywateli. I może dlatego, że przez wieki Maryja jest w tym naszym narodzie obecna, razem ze swoim Synem Jezusem Chrystusem, nierozłącznie obecni wśród nas, może i my rzeczywiście przez te wieki zaraziliśmy się chociaż trochę tym spojrzeniem Maryi. Może i nasze serca zaczynają przez to doświadczenie wielowiekowe w sposób podobny bić, tak jak bije serce Maryi i jej Syna, Jezusa Chrystusa. I może stąd nasz naród, kiedy widzi ludzi w potrzebie, kiedy widzi ludzi, którzy uciekają przed straszną wojną, kiedy uciekają przed prześladowaniami, kiedy uciekają przed śmiercią i cierpieniem, to może dzięki temu potrafimy tak właśnie spojrzeć na tych ludzi, takim matczynym wzrokiem. Potrafimy otoczyć ich taką matczyną troską i opieką, jak to się dzieje w tym narodzie.
Bo skąd mamy czerpać wzór, jak nie właśnie z Maryi? Może gdyby jej nie było w tym narodzie i jej Syna Jezusa Chrystusa, nie mielibyśmy takiego wzroku, nie mielibyśmy takiego patrzenia, takiego odczuwania. To ona właśnie nas tego uczy. To ona pokazuje, jak patrzeć, jak dostrzegać. Uczy nas wrażliwości, współczucia, empatii do drugiego człowieka. Nie zaniedbujmy tej lekcji, nie zaniedbujmy tej nauki. Bądźmy dobrymi jej dziećmi, bo ona została nam powierzona, a my zostaliśmy jej powierzeni przez jej Syna Jezusa Chrystusa. Tam, na górze Kalwarii, na Golgocie, Maryja była do końca ze swoim Synem, który umierał. Uczmy się też od niej bycia do końca naszego życia z jej Synem Jezusem Chrystusem. Śpiewaliśmy w psalmie, kierując słowa pod adresem Maryi, do naszej Matki i Królowej: Tyś wielką chlubą naszego narodu. I to możemy z całą odpowiedzialnością powtarzać cały czas, bo rzeczywiście tak jest. Ale czy odwrotnie moglibyśmy zaśpiewać: my jesteśmy Twoją wielką chlubą? Czy Ty możesz również z nas się chlubić? Czy my na to zasługujemy? Poprzez nasze życie, poprzez nasze patrzenie, poprzez nasze traktowanie siebie nawzajem, tych, którzy do nas przychodzą, zwracają się z pomocą, poprzez naszą relację do Boga. Czy Maryja może również chlubić się i z nas, jako ze swoich dzieci, bo jest naszą matką i królową? Patrzmy na Maryję, naszą matkę i królową. Wpatrujmy się w jej wzór i przykład i uczmy się od niej, jak być wiernym Bogu do końca i jak patrzeć tym matczynym wzrokiem na siebie, na naszych najbliższych, na otaczający nas świat, na tych ludzi, z którymi się spotykamy. I niech nasze serce bije podobnie, jak bije serce matki. Serce pełne współczucia, serce pełne empatii, serce, które swoją miłością obejmuje każdego człowieka, bez względu na poglądy, ideologię, na rasę, na pochodzenie, Bije dla każdego człowieka, dlatego że ten drugi, ten inny jest również człowiekiem, jest dzieckiem naszej Matki i Królowej. Wyznajmy naszą wiarę.